Siemano, siemano, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale z jednym dziabągiem i z drugim dziabągiem. Chodź Zośka, come on Zosia. Z drugim dziabągiem, który nie do końca chce się chyba pokazać. Dziś nagrywam już w całkiem niezłym humorze, wam powiem szczerze, bo wczoraj zrobiłam sobie nareszcie największy prezent. Prezent, który chciałam sobie zrobić już ponad 2 lata, tak mi się wydaje. W ogóle Jezu, jaki mam komfort, jak mogę nagrywać bez kabla, zobaczcie. Mogę po prostu robić co chcę, mogę skakać, mogę się kręcić, mogę robić cokolwiek i mogę też Wam pokazać dziś mój nowy skuter. Wczoraj kupiłam skuter i jestem tak zadowolona, co prawda jechałam wczoraj tylko mały kawałeczek ze sklepu z Zośką, to znaczy z komisu, bo to jest używany skuter. Słuchajcie, teraz jest taka inflacja, że ceny nowych skuterów, ja kupiłam N-Maxa, ceny nowych skuterów utrzymały się chyba na podobnym poziomie, ale jest 6-miesięczna lista oczekiwania. Chodź tutaj do mnie, bo muszę Cię popilnować i zaraz Wam opowiem dlaczego. Więc trzeba czekać pół roku niestety. No i w związku z tym w ogóle taka dziwna sytuacja się wytworzyła, że tak jak nowe skutery, te N-Maxy kosztują tak pomiędzy 35 a 40 milionów, w zależności od tego, jakie opcje, jakie bajery tam weźmiecie, czy jakieś ABS-y, czy nie ABS-y i tak dalej, która wersja. Cześć Zosiaczku. No to teraz wyobraźcie sobie, że tak jak były używane skutery, to widziałam właśnie używane N-Maxy za jakieś 14 milionów. No to teraz używane N-Maxy kosztują 35, 37, czasami są nawet droższe niż nowe skutery. W takiej podstawowej na przykład wersji skuterów to N-Max kosztuje około 30-31 milionów. No a ja zapłaciłam 35 500. Trudno, <laughs> powiem Wam, że trudno, jest jak jest, po prostu strasznie dziwna sytuacja się wydarzyła na całym świecie. Rozmawiałam z moimi rodzicami, moi rodzice też strasznie długo czekali na samochód. On był chyba akurat sprowadzany przez, a już nawet nie pamiętam. W każdym razie też czekali, nie wiem czy jakoś nie koło roku, ale nie chcę pokręcić, kilka miesięcy na pewno. A więc po prostu zastanawiałam się, czy czekać, aż sytuacja się ustabilizuje i jeździć na skuterze, na którym nie do końca czuję się komfortowo, czy jednak coś zmienić i stwierdziłam, że wiecie co, najważniejszy jest jednak mój komfort. No i wczoraj pojechałam razem z Zośką na tym skuterze, dlatego że on nie ma podłogi. Czekajcie, pokażę Wam, bo wczoraj tylko jedną trasę, jedną drogę wykonałam. A, udało się, dobra. Ha! Widzicie? Jaki ze mnie kierowca. Tutaj nie ma takiej podłogi, jak miałam w skuterze płaskiej, więc pojechałam wczoraj z Zośką, żeby sprawdzić, czy damy radę jakoś tutaj jechać. Come on, Zosia. Come on.
Cia. What are you doing? Zosia, come on. Z małą to nie ma problemu, no bo ja ją wezmę na ręce. Zresztą ja ją wożę teraz w takich torbach <laughs> ze sklepu, takich spożywczych, ze sklepów spożywczych, ale tak czy siak kupię jakiś transporterek, no a ze Zośką to już nie jest taka łatwa sprawa. Chodź, Zośka też. Ci dawno nie... Aha, Zośka już ucieka na ręce, nie chcesz? A, nic ci się nie stanie, jak będziesz raz na rękach. Zośka, nie, nie podoba jej się. Dobra, nie będę cię męczyć. Więc pojechałyśmy z Zośką i zastanawiałam się właśnie, jak ją usadowić. No i udało się. I na krótkie dystanse da się przejechać. Natomiast słuchajcie, dostałam kontakt od mojego kolegi do takiej firmy, która instaluje takie specjalne boksy tutaj z tyłu tego skutera, które podobno łatwo się instaluje, łatwo się dezinstaluje i tam są normalne pasy bezpieczeństwa, jest kocyk, można psa włożyć, wiecie, zabezpieczony jest. I po prostu to będzie niesamowite. Także cieszę się, bo zastanawiałam się, czy nie wziąć takiego innego skutera, który nazywa się Lexi, ale zależy mi bardzo na takim stabilnym skuterze, dlatego taki duży wzięłam w ogóle teraz, bo potrzebuję takiego, który będzie po prostu bardziej stabilny, jak na przykład, nie wiem, pojadę gdzieś na Lombok albo gdzieś na północ wyspy. Właśnie dlatego też trochę rzadziej teraz podróżowałam w ogóle. Znaczy, jest dużo przyczyn, <laughs> jest dużo powodów, dlaczego tak się akurat zdarzyło, ale jednym z takich powodów jest to, że po prostu nie do końca czułam się stabilnie na moim skuterze. Słuchajcie, inna sprawa jest taka, że Pini, czyli no chyba się zdecydowałam, nie wiem, czy Wam już to mówiłam, zostaję, mam dwa psy, <laughs> słuchajcie. I Pini ostatnio odkryła, jak uciekać z domu. <laughs> Zdarzyło się to 3 razy i całe szczęście, wiecie, ja mam cały czas na niej oko, więc od razu jak to zrobiła, no to ją złapałam, więc nic się nie stało. Ale mam takie przerwy w tym pod bramą. Widzicie? Są takie gapy, gapy. <laughs> To po angielsku się mówi gaps i tutaj tłumaczę, sorry. No i ona się przez to prześlizgnęła. Ja na to zwracałam uwagę, bo właśnie tak myślałam, że może się prześlizgnąć, więc teraz misja jest taka, że muszę to wszystko wymierzyć i będę instalować siatkę taką specjalną, żeby zablokować jej przejście. Gadałam z moją koleżanką, z Oliwią i powiedziała mi, że to jest bardzo łatwe i że ona sama to zrobiła, bo myślałam, żeby kogoś wziąć, kto by mi to zainstalował, no ale dowiedziałam się, że podobno to jest bułka z masłem, także zobaczymy, czy rzeczywiście taka bułka z masłem. Na tę wycieczkę, jak będziemy szukać siatki, wezmę ze sobą Peanut, żeby mi znowu nie uciekła. Mały rozbójnik tutaj nauczył się, jak wychodzić. W ogóle dziewczyny są po wspólnym spacerku. Kubka była grana, siusiu było grane, także w ogóle wiecie, jak one się razem dogadują, super, to jest naprawdę niesamowita sprawa.
Zośka już jechała na nowym skuterze, a dla Pini to będzie pierwszy raz, więc szykujemy się w trasę. Nasza pierwsza przejażdżka nowym skuterem zaliczona i Pini się chyba podobało, tak, to znaczy nie zgłaszała żadnych zażaleń, więc mam nadzieję, że było w porządku. A ja jestem po prostu zachwycona. Podjechałam teraz na szybko do mechanika, żeby przykręcił mi lusterka, bo jedno lusterko było troszeczkę luźne, więc wolałam, wiecie, już wszystko tutaj ogarnąć. Muszę znaleźć, czekajcie, muszę znaleźć w ogóle mechanika, do którego będę chodziła na stałe, jeszcze ubezpieczenie wykupić, bo tutaj jest nieobowiązkowe ubezpieczenie, w ogóle mało osób ma, ale wolę sobie wykupić. No i teraz wybieram hajs. Tym razem nie mogę zapomnieć karty w bankomacie. Przy ostatnim wybieraniu zapomniałam. I od razu kupię nowy kask do mojego skutera, dlatego że wiecie co, dosłownie jakiś zbieg okoliczności 2 dni temu odpadł mi jedno to takie do zaczepu. No i właśnie miałam to kupić, tak trochę odkładałam, przyznam się szczerze, co nie jest zbyt mądre, więc od razu to załatwię. I o godzinie 11 muszę podjechać do tego miejsca, w którym wczoraj kupowałam skuter. A to jest bardzo blisko, tylko jedyne co, no to będę musiała niestety wziąć taksówkę, dlatego że zostawiłam tam mój stary skuter. Nie miał mi kto odwieźć tego mojego skutera. Także dzisiaj po prostu właśnie tam pojedziemy taksówką skuterową odebrać. Nie chce mi się, ale trudno. Całe szczęście nie mam jakoś super ultra daleko i dziś jeszcze napiszę od razu do właściciela tego mojego obecnego skutera, który wynajmowałam, że oddaję, że już nie będę od niego wypożyczać, aczkolwiek powiem Wam, że ten pan, od którego wypożyczałam skuter, to jest taki super, naprawdę. To jest chyba najfajniejsza osoba, od której mogłabym w ogóle wypożyczać, dlatego że po pierwsze, nie wiem, czy pamiętacie, jak mi skradli skuter, no to czekajcie, dobra, tutaj mam blokadę, taką musiałam odblokować w skuterze, to ja mu zapłaciłam połowę wartości skutera i jakieś kilka miesięcy później ten skuter się znalazł i teraz sobie wyobraźcie, że on tak naprawdę nie musiałby wcale mi o tym mówić, że znalazł i mógłby zatrzymać te pieniądze, a on mi powiedział i oddał mi. Więc to jest w ogóle tak uczciwa osoba, cokolwiek by się nie działo, to od razu przyjeżdżał albo wysyłał syna. Także naprawdę takich ludzi spotykać to czysta przyjemność. Wzięłam pieniądze i nawet nie zostawiłam karty w środku i zobaczmy, czy uda się tę siatkę znaleźć. Siatka na peanut. W ogóle raz na jakiś czas na nią przez przypadek mówię mini, przypomina mi trochę tamtą mini, którą się opiekowałam wcześniej. Zobaczcie, pokażę Wam, jak wygląda mój skuter. W ogóle mam bardzo duży bagażnik, więc bez problemu mieści mi się moja torebka. I pokażę Wam też, jak dzisiaj jest pięknie. W sumie to nie wiem, czy to będzie widać, ale jest czyste niebo. O, a tak bankomaty wyglądają jak w Polsce, tylko inne nazwy. <laughs> Jakie mądrymi przemyśleniami bardzo się z Wami dzielę. Tutaj jest siłownia, na którą chodziłam kiedyś. Nie wiem, czy pamiętacie. A teraz już w ogóle nie chodzę na siłownię, ale wrócę, wrócę.
Ruch na razie dzisiaj jest całkiem spoko. Pomimo tego, że jest dosyć dużo pojazdów, to uwierzcie mi, że tutaj to zazwyczaj się formuje taka linia, która się ciągnie o hen, hen daleko. A tutaj mamy sklep z kaskami. Takich sklepów z kaskami, w ogóle siemanko, jest bardzo dużo. I zastanawiam się teraz, jaki kolor, bo generalnie to ja teraz chcę się przerzucić na róże i kolor też szmaragdowy. Więc się zastanawiam, albo wezmę szmaragdowy, albo wezmę różowy. Popatrzę sobie. Hello. To jest chyba ten sam kolor, co miałam wcześniej. O, dużo do wyboru, ale taki szmaragdowy to brzydki jest, bo... Ale to w ogóle jest słaba firma chyba. Chociaż, a w sumie nie wiem. Ten już jest ładniejszy jak coś, jeżeli chodzi o wygląd. Co mini myślisz? Mini peanut. Boże, co za pomyłki. Zobaczcie, też dla dzieci mają tutaj nawet kaski z Hello Kitty. Dobra, patrzę sobie, poprzymierzam i się do Was odezwę chyba później, bo się skupić coś nie mogę. Mam nowy kask. Podjechałam do drugiego sklepu, bo tam nie mieli żadnych ładnych kasków. I kupiłam sobie taki kask. Zobaczcie, co myślicie o tym? Uuu, jak głośno. Co myślicie o tym kolorze? Bo ja Wam powiem szczerze, że nigdy nie lubiłam koloru zielonego, ani takiego seledynowego, a ostatnio zaczęłam zauważać, że całkiem mi pasuje. I tak jak przymierzałam takie blade róże, to w tych bladych różach wyglądałam troszkę, jakbym była taka półżywa, a tutaj tak jakoś wyciąga to moje kolory. No to tak, kask załatwiony, lusterko w skuterze naprawione, hajs wybrany, czas kupić siatkę. Dlaczego ty się mieścisz pod siatką, panienko, co? Muszę w ogóle też dzisiaj będę zamawiać dla niej transporterek jakiś fajny. No chyba, że znajdziemy coś fajnego. Aczkolwiek obawiam się, że możemy nie znaleźć nic fajnego w sklepach, bo sklepy stacjonarne mają słaby wybór produktów. Udało się, znalazłam siatki. Yes, ini. So two pieces, 1 meter and 2 meter. Znalazłam w pierwszym sklepie, do którego podjechałam, taki ala budowlany. W ogóle zobaczcie, tutaj mają meble jakieś drewniane, zobaczcie, tutaj w sumie tak wygląda Bali. Jak myślicie, że Bali jest takie piękne? Znaczy ja uważam, że jest piękne, ale też wygląda tak między innymi. Tu jest sklep, zobaczcie, taki trochę budowlany, lokalny taki ultra, gdzie można właśnie kupić jakieś farby, siatki, kable, miarki do pomiaru i tutaj pani mi będzie teraz cięła siatkę dla tego małego bobryka. Bobryka. <laughs> Takie wymyślam głupoty.
No ciekawe, to wygląda, jakby to było 2 metry, tylko jak ja to zainstaluję, co? Ciekawa jestem. Ale znalazłam czaderski sklep, gdzie mają tylko farbę, zobaczcie. I znalazłam właśnie, tu są, yeah, ini, dan ini, yeah. I kupuję właśnie farby do mojej bramy. Cieszę się. I od razu pomaluję też w ogóle, Boże, drut. <laughs> Ale się cieszę. Co prawda miałam dzisiaj w planach podjechać do zupełnie innego sklepu i bardziej się rozejrzeć za, hello, za półkami, ale no muszę kupić tak tą siatkę, więc stwierdziłam, że zajmę się najpierw bramą. Zobaczcie, w ogóle w wielu miejscach na Bali, w tym na przykład też w bankach. Czy ja mam? Coś mi się wyłączyła kamera, wiecie co, i chyba straciłam fokus na razie na twarzy. Są takie, w wielu miejscach na Bali są takie kubeczki, zobaczcie, z wodą, jakbyście byli zainteresowani, więc można się napić za darmo. Hi. Całe szczęście, że nikt nie ma przeciwko, że tutaj nagrywam. To taką ciekawostkę wam chciałam dać i teraz tak, kupuję sobie farby, jedna jest biała, różowa i szmaragdowa i kupuję jeszcze taki pędzel i pojemnik, żeby to roztentegować. Wiecie co, tak trochę się irytowałam tym. W ogóle zobaczcie, leżą obok siebie dwa maluchy. <laughs> Chillują. Pini jest zmęczona po podróży, a ja w ogóle tak sobie myślałam, no kurczę, no ale w ogóle pech, że muszę jechać po ten mój skuter, że rozwali mi to dzień, bo tak to bym sobie pojechała jeszcze od razu jakieś półki kupiła, a to bym coś tam kupiła, wiecie, do domu i tak dalej, już by można było bardziej zacząć działać. I też sobie pomyślałam, no ale z drugiej strony nie mogę tego zrobić, bo muszę najpierw dom zabezpieczyć. Ja w ogóle teraz jak wychodzę, to Pini zamknę w sypialni, żeby nie mogła wyjść. No ona tego nie lubi, no ale trudno, ma tam swoje miseczki, ma łóżko, żeby się położyć, także krzywda jej się nie stanie. No i tak sobie myślę, już bym mogła gdzieś jeździć i działać bardziej, ale z drugiej strony mam taki problem. <laughs> Ciekawa jestem, czy ktoś też z Was tak ma, że ja bym chciała wszystko od razu zrobić i przez to często mam tak, że dużo rzeczy nie doprowadzam do końca. Więc może lepiej właśnie tak powolutku, powolutku i będę doprowadzać wszystko do porządku tak jak należy. A teraz, więc może nawet dobrze, że dziś zrobię tylko bramę, a jutro zrobię tylko coś tam. Ale wiecie, pomalowanie całej bramy, ta brama wygląda o tak. I założenie tej siatki na dole to też będzie nie lada wyzwanie. W ogóle brama będzie. Plan jest taki, żeby była biało-różowo-szmaragdowa. Już nie mogę się doczekać, aż zobaczę, jak ona będzie wyglądać. W ogóle też chciałabym ramy od drzwi pomalować, ale prawdopodobnie tylko na biały kolor. No i teraz sprawdzam sobie na telefonie aplikację, bo jedzie do mnie skuterzysta, jedzie do mnie kierowca taksówki skuterowej i jedziemy odebrać skuter, więc będę miała dwa skutery, ale to tylko chciałam ten skuter przywieźć do domu po to, żeby sprawdzić dokładnie, czy tam nic nie zostawiłam w bagażniku, odświeżyć go trochę, umyję I przygotuję tak naprawdę na oddanie. No i co? I dzisiaj pewnie ten pan przyjedzie go zabrać, także będę miała tylko dwa skutery przez sekundkę. Ale tak mi się super jeździło na tym. To jest po prostu taka moja bryka. To jest jedna z tych rzeczy, że jak już kupiłam, to się zastanawiałam, jak ja mogłam zwlekać tyle czasu, po co ja tyle czasu zwlekałam. Podobnie miałam z pralką, a teraz to już nawet nie zwracam uwagi na pralkę, bo mi się wydaje być takim oczywistym kawałkiem mojego życia. <laughs> Bo tutaj, tak jak Wam mówiłam, nie dużo osób ma pralki. No to za 10 minut będzie mój kierowca taksówki i jedziemy po starego towarzysza podróży. <laughs> Mój skuter właśnie podjechał, moja taksówka, zabieram więc swój kask, psiaki są w domu. I chyba Wam jeszcze nie pokazywałam, jak wyglądają takie skuterowe taksówki, co? To Wam pokażę. Ale wyglądają normalnie, jak skuter po prostu. Hello! Muszę zamknąć tylko dom. Paulina? Yeah.
Paulina.
Yeah, one second. O, taksóweczka jest, zamykam dom i jedziemy. Terima kasih. Odebrałam już mój skuter i podjechałam teraz do mechanika na chwilę. Thank you. Sorry? Oh, yeah, can you check? Makasih. Podjechałam teraz na szybko jeszcze do mechanika, żeby dopompować koła, bo trochę mi powietrza uciekło, bo chcę oddać ten skuter, wiecie, w jak najlepszych warunkach, w jak najlepszym stanie. Yeah, thank you. No dobra, to już jestem w domu. Zostałam bardzo miło powitana szczekaniem, piszczeniem, buziaczkami. <laughs> Tak? O. No, a chciałam Wam właśnie powiedzieć, że tak, podjechałam dopompować opony, żeby, wiecie, żeby oddać temu panu w takim przyzwoitym stanie ten skuter, a w ogóle nie powiedziałam Wam, bo jak ja kupowałam ten skuter wczoraj, to tutaj w ogóle prawie każdą cenę można negocjować, więc jak będziecie na Bali i nawet będzie niby fixed price, to zawsze możecie się spytać, czy da się coś jeszcze zejść. Jak kupowałam kask, to zeszłam 30 tysięcy, czyli jakieś 10 zł, wiecie. Zawsze to jest moje 10 zł, za które mogę sobie kupić coś do jedzenia. Właśnie jedzenia jeszcze dzisiaj nie jadłam. I się zastanawiam, czy coś sobie zrobić, czy zamówić. Kusi mnie, żeby bajgla zamówić takiego z egg salad, ale może sobie zrobię na szybko sałatkę. Teraz to ogarnę i się połączę za chwilę, a powiem Wam, że... Aha, właśnie, i mówiłam, że można zejść z ceny. No i właśnie ten koleś, który pracował w komisie, tak mi mówi, ja go najpierw poprosiłam o jakieś tam zejście z ceny, bo na początku miałam zapłacić chyba 38 tysięcy, więc w sumie 1000 złotych zeszłam z ceny, więc nawet nieźle. No i on do mnie później mówi, a chcesz jeszcze jeden dyskont? I ja mówię, no jasne, że tak. On mówi, dobra, to daj, pozwól, że zadzwonię do szefa. No i zadzwonił do szefa. No i później się mnie pyta i mówi, dobra, dobra, on się zgodził na tą jeszcze jedną przecenę. I za chwilę się mnie pyta, a chcesz jeszcze jedną? I ja tak się pytam, <laughs> sobie jakieś jaja robi, w sensie o co chodzi? I ja mówię, że no dobra, okej. A on mówi, dobra, ale to umówmy się tak, Że ja ci zamówię jeszcze jedną przecenę, a ty wtedy mi odpalisz 100 tysięcy w gotówce. <laughs> Jako taki napiwek. Ja mówię, dobra, spoko. No ja tak sobie myślę, no dobra, on będzie zadowolony, ja będę zadowolona, to czemu nie, prawda? No więc jeszcze dzisiaj jak odbierałam skuter, to mu dałam właśnie napiwek, bo wczoraj jego szef przyjechał, więc nie mogłam mu tego dać przy szefie. No więc wszyscy zadowoleni. Słuchajcie, trzeba coś zjeść i w ogóle jeszcze kawy nie piłam, także czas się napić kawy, ale ścieka ze mnie. Podjadłam już sobie trochę, nareszcie. Mam jeszcze gdzieś tutaj kawę. O, mam tutaj jeszcze kawę, sobie dopijam. W końcu zrobiłam sobie sałatkę. Teraz od chyba 4 dni, tak już konkretnie pilnuję tego, co jem. Jem same zdrowe rzeczy, nie zamawiam żadnej pizzy, zero alkoholu też, więc tak wiecie, wracam do formy. <laughs> Mam nadzieję, że szybko się uda wrócić. Dzisiaj jak obudziłam się rano, to miałam taki płaski brzuch, aż miałam mięśnie zarysowane na dole. I czas rozrobić farby. Dostałam, najpierw pomaluję cały płot na biało i dopiero potem będę nakładała na to dodatkowe kolory. Ja już te puszki otworzyłam wcześniej, ale widzę, że chyba za mocno trochę je zamknęłam i muszę je otworzyć jeszcze raz. Niestety te puszki z farbą to się tak ciężko otwiera i ja będę teraz tak, białą farbę robić i mieszam ją z rozwadniaczem, thinner to się nazywa. I to tak ciężko się otwierało, że ja nie wiedziałam, czy ja dobrze to otwieram. Więc napisałam na WhatsAppa do tego sklepu, w którym kupowałam dzisiaj farby i poprosiłam, żeby mi pomogli. Wiecie co, aż wpisywałam na Google, jak otworzyć ten pojemnik. No, nie czułam się dzisiaj jak najbystrzejsza osoba, ale też szczerze mówiąc po prostu nie miałam pojęcia, jak to zrobić. No co tu się stało, kurczę, z tą puszką? Przecież już miałam to otwarte. I teraz znowu się zamknęło, no. I będę rozrabiać trochę tę farbę, żeby była mniej gęsta. Wiecie co, ja Wam pokażę to wszystko na przyspieszeniu, bo nie ma sensu, żebym tutaj Wam opowiadała. Mam nadzieję, że płot będzie po prostu dobrze wyglądał i będę miała trzykolorowy płot. Ogólnie założenie moje jest takie, że chcę zrobić ten dom w taki sposób, żeby było tak ładnie, żebym mogła robić w każdym zakątku mojego domu zdjęcia, żebym mogła organizować mini sesje zdjęciowe, żebym miała fajne tła do nagrywania na YouTube'a, także taki jest plan, <laughs> słuchajcie. I nie mogę się doczekać, kiedy przekształcimy troszeczkę ogródek. Myślę, że ta brama naprawdę zrobi gigantyczną różnicę. Póki co sytuacja wygląda w następujący sposób. Kończę malować pierwszą warstwę. No nie wygląda to jakoś na razie imponująco, dlatego że jeszcze trochę prześwituje ta warstwa, ale spokojnie, to jest dopiero pierwsza warstwa. Dodam do tego jeszcze dwa inne kolory, tylko jeszcze nie wiem jak, czy zrobię tak, że jeden bloczek jakby będzie, że będzie tak różowy, biały, Szmaragdowy, biały, różowy, nie wiem, czy jakoś pomieszam, czy jakoś będę tak chlapać farbą, to jeszcze wszystko zobaczymy, ale póki co dobrze się bawię, naprawdę. W ogóle chyba zaraz się przebiorę w kostium kąpielowy, bo jest po prostu taki upał, że aż ze mnie się leje i strasznie relaksujące zajęcie. Nie chciałabym tego robić oczywiście pełnoetatowo, bo to jest bardzo ciężka praca, ale tak na projekt jakiś to sprawia mi to, daje mi to dużą satysfakcję. Brama powoli zaczyna <laughs> wyglądać jak człowiek. Już mam pierwszą warstwę w sumie nawet nałożoną, to mogę Wam pokazać na szybko. I tak w 1/3 nałożyłam już też drugą warstwę. Nie przejmujcie się tym, że tam na tym metalu są zacieki. Ja to wszystko posprzątam, pousuwam i tak dalej. Ale skończyła mi się farba, więc muszę pojechać do tego sklepu. Kupię jeszcze dwie puszki białej farby, już Wam nie będę pokazywać, bo powiem Wam szczerze, że czuję się brudna i zmęczona. <laughs> Dzisiaj sobie nałożę jakieś konkretne maseczki na twarz, bo już widzę, że jakiś pryszcz mi <laughs> wyskoczył od tego stania tutaj na słońcu. No i mam teraz założoną górę od kostiumu, bo tak stwierdziłam, że się trochę poopalam. Nałożyłam sobie też krem do opalania, no bo jak już i tak jestem na świeżym powietrzu, to chociaż to wykorzystam, ale zaraz założę jakąś koszulkę na siebie, no właśnie, i jadę po drugą, dwie puszki kupię farby, bo biała to się zawsze przyda. Pokazałam mojej mamie na kamerce jeszcze taki niedokończony efekt. Moja mama powiedziała, że o wiele lepiej ta biała brama wygląda. I od razu przy okazji spytam się, czy mają też taką złotą, miedzianą farbę do metalu. A niestety, kurczę, nie mini, tylko Peanut muszę zamknąć w pokoju, więc nie jest pocieszona z tego powodu. No ale nie mogę ryzykować, że ucieknie. Cały czas się zastanawiam, jak tę siatkę przymocować, bo siatki jeszcze nie przytwierdziłam, no bo najpierw chcę wszystko pomalować, no bo bez sensu, żebym siatkę przytwierdziła, a potem będzie mi się ciężej malowało, co nie? No dobra, to brama pomalowana, to znaczy nałożyłam dwie warstwy białej farby i wygląda to w miarę spoko. Muszę jeszcze pomalować metalowe elementy na tej bramie, więc pewnie tym się jutro zajmę. Nie chcę tego robić już teraz, bo za pewnie jakieś pół godziny będzie zachód słońca. A ja i tak jeszcze muszę posprzątać, muszę zmyć podłogę, bo nie zabezpieczyłam podłogi. Całe szczęście nie pochlapało mi dużo tej farby się, jak się mówi. Nie zachlapałam <laughs> zbyt mocno podłogi. Podłogi, Boże, nie umiem się wysłowić już na koniec. Chodnika, nie wiem, podjazdu. Całe szczęście tego zbyt dużo nie ma, ale mam taką puszeczkę farby, Boże, nie farby, tylko nie umiem mówić. Nie wiem, co się stało. Mam coś, żeby sprzątnąć mój podjazd z farby, to chciałam <laughs> powiedzieć. Więc zaraz się tym zajmę. Cieszę się, że dzisiaj udało mi się 3 razy wyjść z maluchami, bo powiem Wam, że mała to była niepocieszona, że jej nie pozwalałam podchodzić dookoła bramy. Teraz śpią sobie w mojej altance, tak nie wiem, czy to można nazwać altanką, ja już nic nie wiem. Tutaj śpi sobie Zośka tutaj, Pini śpi tutaj. Tam miałam komputer, więc jak sobie malowałam, to jakieś tam pierdoły oglądałam.
Na YouTubach. No i to chyba tyle na dziś, tak naprawdę. Jakoś powiem Wam, że cały dzień mi dosyć szybko zleciał. Widzę, że chmury nadciągają, będzie padał deszcz. Mam nadzieję, że zacznie padać, jak farba wyschnie, a nie teraz. Chociaż ona jest wodoodporna, no ale to musi wyschnąć. Tak czy siak. Się okazało w ogóle, że te wszystkie farby, które dzisiaj kupiłam, one są i do drewna, i do metalu. Tak mi zostało to powiedziane. Więc mam taki zielono-niebieski, taki szmaragdowy kolor, mam różowy i mam złoty jeszcze. No i dzisiaj będę się biła z myślami, jak pomalować tę bramę. Chcę, żeby ona była taka ładna, żeby można było właśnie takie fajne zdjęcia zrobić, ale też nie chcę, żeby było aż zbyt fikuśnie. Mam taką inspirację tutaj na przykład mojego jednorożca. Kurczę, nie korzystałam dzisiaj z jednorożca, a taka była piękna pogoda, no. No ale cóż, trzeba było dzisiaj zabrać się za robotę, a jutro tak myślę o tym. A właśnie, zobaczę, to dam może tej bramie tak z 2 dni do przeschnięcia, może jeden dzień. Zobaczę, czy będę miała pomysł na pomalowanie, czy nie. Jeżeli nie będę miała pomysłu na pomalowanie, to jutro pojadę kupić, mam dwie śrubki w kuchni, które idealnie się nadają na to, żeby zamocować takie półki na sznurach wiszące. I myślę, że tym się jutro zajmę i myślę, że zrobię taki fajny wzór na tamtej ścianie. Ogólnie to mam taki plan, żeby większość ścian utrzymać jednak w kolorze białym, ale żeby zrobić gdzieniegdzie akcenty właśnie takie różowo-szmaragdowe. No i właśnie kupię takie półki, wiem mniej więcej chyba, gdzie takie półki mogę kupić. W Kerobokan, w tamtej okolicy mieszkałam, jakby mój poprzedni dom był w tamtej okolicy. Ja tam dość często jeździłam, żeby kupić jakieś kosze. Tam są wszystkie te takie ładne rzeczy do wystroju wnętrz, a jest taniej niż u mnie. U mnie czasami te ceny są nawet dwukrotnie wyższe. To samo jest z fotelami ratanowymi. W Canggu są niesamowicie drogie. I jutro też mam taki pomysł, żeby jutro się ładnie pomalować. <laughs> Dlatego, że dziś jest dzień potu, łez może nie, ale potu, poczachranych włosów. Ja dzisiaj i tak brałam w ogóle 2 razy prysznic, bez włosów, tylko tak się obmyłam, żeby się odświeżyć. Włosy czesałam, oczywiście nałożyłam olejek, ale no czuję się taka, wiecie, no wiecie, jak to po robocie <laughs> na słońcu. Także jutro mam w planach zrobić się tak, żeby ładnie się poczuć i co, to chyba wszystko na dziś. Żegnam się z Wami i do zobaczonka w następnym odcinku. Mam nadzieję, że pokażę Wam coś fajnego. A na koniec pokażę Wam jeszcze, jak wygląda brama. Buziaczki i bye bye! Tak na razie prezentuje się brama. No tutaj mam trochę tych zacieków, jak możecie zobaczyć, zaraz ogarniam sprzątanie. Wyszłam na ulicę i nie ma w ogóle żadnych śladów na ulicy. Całe szczęście ta farba Nie chlupnęła, no następnym razem to zabezpieczę. Pierwszy raz to robiłam i jakoś tak nie pomyślałam nawet za bardzo. A spoko wygląda, co? W ogóle jakoś kolorystycznie wydaje mi się, że o wiele jakoś tak ładniej się zrobiło. Tutaj mam jeszcze szlauch, bo tam coś ogarniałam, ale zobaczcie, tak bardziej pasuje tutaj do tego wystroju biała brama niż tamta ciemna. Ja nie wiem, dlaczego oni w ogóle pomalowali na ciemno. Tutaj moi sąsiedzi na przykład mają białe bramy i lepiej to wygląda. No i właśnie jakby dać taki kolorek w ogóle, ach, podoba mi się kolor mojego kasku. Chociaż też tak myślę, czy mojego kasku nie skustomizować? <laughs> Czy go sobie po prostu nie pomaluję sama, ale to na pewno nie teraz, bo muszę jechać zadaniowo. Nie mogę robić 10 rzeczy jednocześnie, tylko jedną rzecz, a dobrze. I tak teraz będę planować, kończę, bo zaczyna na mnie kropić deszcz. Tarara! Ładnie, co? Jak na pierwszy raz?